Dzień dobry. Dzisiaj, znaczy na tym filmie będzie tylko jedno zadanie, ale dla uczniów raczej dość skomplikowane, ponieważ każą nam napisać równanie zależności strumienia indukcji magnetycznej przechodzącego przez ramkę prostokątną od czasu, ale trudność tu będzie polegała na tym, że narzucą nam właśnie od którego momentu zaczynamy mierzyć czas, znaczy w którym momencie, przy jakim położeniu tej naszej ramki prostokątnej, która będzie wciągana, potem wyciągana z pola magnetycznego jednorodnego, o indukcji prostopadłej do powierzchni ograniczonej ramką. I właśnie, że ta chwila, musimy uzależnić ten strumień od czasu liczonego od pewnej konkretnej, od konkretnego momentu. Także będzie to pewna trudność dla Was, ale jakoś sobie poradzimy. No, trzeba się z tym jakoś zetknąć. Skoro takie zadania bywają, no to sama matematyka nie jest trudna, ale to wyrażenie strumieni przez czas mierzony od pewnej konkretnej chwili to będzie problem. Więc zadanie 12.1.7, strona 110 z tego naszego trzeciego zbioru Nowej Ery. No ja to zaraz dokładniej na tych moich rysunkach będzie to widoczne, ale no przeczytam, bo dość długa treść jest. Metalowa ramka o bokach A równa się 8 cm, B równa się 10 cm przesuwa się ze stałą prędkością V równa się 2 cm na sekundę wzdłuż osi X, przechodząc przez jednorodne pole magnetyczne o indukcji B równa się 1,5 Tesli. Skierowany tak, jak na rysunku, widok z góry. Znaczy, to jest na tym rysunku mamy wektory indukcji prostopadłe do powierzchni, do tej kartki, tak? Oraz zajmujący obszar długości L równa się 30 cm, czyli mamy pole magnetyczne tylko w tej części przestrzeni tu, na długości L równa się 30 cm. To wymiary akurat w tym kierunku nie są istotne, ponieważ i tak cała ramka będzie wtedy już, znaczy zmieści się, jeżeli chodzi o tą szerokość w tym polu magnetycznym. Oś X każą nam wybrać, akurat to nie będzie takie ważne, od że 0 w momencie, kiedy początek tej ramki jest na krawędzi tego obszaru gdzie znajduje się, występuje to pole magnetyczne. I każą nam coś tam obliczyć, coś wyrazić. Więc podpunkt A. Wyznacz zależność strumienia indukcji magnetycznej od czasu phi B od T dla ramki przemieszczającej się tak jak na rysunku. Rozpatrz przedziały czasu od chwili, gdy przód ramki wejdzie w pole magnetyczne, do chwili, gdy cała ramka znajdzie się w polu magnetycznym. Rozpatrz przedziały czasu. Znaczy to jest ten pierwszy przedział, czy od chwili, zaraz to będzie lepiej wyrażone na tych moich rysunkach. Czy od chwili, pierwszy przedział, od chwili, gdy przód ramki wejdzie w pole magnetyczne, czyli to jest od tego momentu, do momentu, kiedy ten koniec ramki znajdzie się tu, w tym miejscu. To jest pierwszy przedział. Potem drugi przedział, gdy gdy ten koniec jest właśnie już tu, do momentu, kiedy początek tej ramki dotrze do końca tego pola. I trzeci przedział, gdy ten początek znajdzie się właśnie tu, aż do momentu, gdy koniec znajdzie się w tym miejscu. No nie będzie, na razie jest nieczytelne to, co mówię, ale jak musiałem się tu namęczyć i rysunki narysować dla tych przedziałów i to będzie widoczne. I teraz tu jeszcze ważne jest. Przyjmij jednowymiarowy układ współrzędny, w którym x równa się 0 oznacza początek pola magnetycznego, czyli tu jest, że 0 jest dla tego początku tego obszaru, gdzie jest pole magnetyczne. I dalej jeszcze, to już oznacza początek pola magnetycznego. W chwili t równa się 0 przód ramki wchodzi w pole magnetyczne, czyli że musimy ten czas mierzyć od tego momentu, czyli że to jest chwila, ten układ, który teraz widzimy na rysunku, to położenie ramki to jest w chwili t równa się 0. I my właśnie musimy wyrazić te strumienie przez czas liczony od tego momentu, który widzimy na rysunku. I to będzie tu największym problemem. Ale z tym sobie jakoś poradzimy. No jeszcze dalsze pytanie było. Sporządź wykres strumienia indukcji magnetycznej od czasu, znaczy od momentu, przepraszam, sporządź wykres strumienia indukcji magnetycznej od czasu, od momentu wejścia do momentu opuszczenia przez ramkę pola magnetycznego.
I C. Oblicz wartość siły elektromotorycznej indukcji elektromagnetycznej, czy EIND, wyindukowanej w ramce w przedziałach czasu ustalonych w podpunkcie A. I sporządź wykres zależności tej siły elektromotorycznej od czasu. I jeszcze ostatnie, ustal kierunek prądu indukcyjnego w ramce w rozpatrywanych przedziałach czasu. No to było to, co powiedziałem, było nieczytelne, ale teraz wyjaśnię to na rysunkach, to będzie wszystko już dużo, dużo prostsze. No trochę się nie lubię rysować, ale tu byłem zmuszony aż ileś rysunków narysować. Więc tak, mamy tą ramkę prostokątną o bokach AB, to wypiszmy dane. Długość boku jednego to jest 8 cm, zamienimy na metr, to jest 8 setnych metra i długość tego boku to będzie 10 cm, czyli 1/10 metra. Indukcja ma wartość, w tym, tu ten obszar, nie wiem, czy jest widoczny, o, to jest obszar, w którym znajduje się to pole magnetyczne o długości L. Już tych linii pola nie rysuję, więc tylko w jednym miejscu zaznaczam wektor indukcji, to jest pole jednorodne w tym obszarze o indukcji skierowanej prostopadle do kartki. I ta ramka porusza się w prawo z ruchem jednostajnym prostoliniowym z prędkością V. I podana jest właśnie wartość indukcji, długość tego obszaru, w którym jest pole magnetyczne jednorodne, 30 cm, czyli 0,3 metra. I prędkość tej ramki 2 cm na sekundę. No i teraz właśnie, mamy tu trzy przedziały czasu. Pierwszy, gdy od tego momentu ramka właśnie jest wciągana w pole magnetyczne, aż do momentu, gdy cała jest już w polu magnetycznym. Czyli to jest pierwszy przedział, jest od tego momentu do tego momentu. Myślałem, że zaraz kichnę. I tu są te pośrednie położenia, tak? Czyli, że jak czas będzie upływał, to x będzie coraz większe, będzie wprost proporcjonalne do czasu, no bo właśnie znaczy ta ramka porusza się ruchem jednostajnym prostoliniowym. Czyli pierwszy przedział czasu to jest od tego momentu, od takiej pozycji tej ramki do takiej pozycji ramki. Czyli w tym czasie ten początek ramki stąd przemieści się tu, czy przebędzie drogę równą długości tej ramki, czyli B z prędkością V. No to obliczmy, ile to będzie trwało. No ta prędkość V to jest droga przebyta, czyli B przez ten czas, który szukamy.
Czas, w którym będzie ta droga przebyta. To przekształcamy ten wzór, czy to T1 to będzie B przez V, wstawiamy wartości liczbowe. Tu akurat właśnie wiedząc, że prędkość jest też w centymetrach na sekundę i to B jest też w centymetrach wyrażone, to akurat tu można było nie zamieniać na metry, bo te centymetry się skrócą, ale jakbyśmy zamienili na metry, to zarówno tu byśmy musieli zamienić, że te centymetr to było jedna setna metra, ale tak nie musimy zamieniać chwilowo tej prędkości, więc jak wstawimy w miejsce B w tą 10 cm, a w miejsce V 2 cm na sekundę, to te centymetry ulegną skróceniu. No i wyszło 5 sekund, czyli od tej pozycji ramki do tej pozycji ramki minęło 5 sekund. Czyli od chwili t równa się 0, bo w tym momencie jest chwila na zegarze t równa się 0, upłynął czas aż do chwili t równa się 5 sekund. Tak? Teraz od tego kolejny przedział czasu to jest od momentu, gdy ramka z tej pozycji znajdzie się w takiej pozycji. Czy przebędzie drogę, czy początek ramki stąd przebędzie drogę dotąd, czyli drogę L minus B. L minus B, bo L to jest ta odległość, B to jest ta odległość, a ta odległość to jest L pomniejszone o B. No to z podobnego wzoru, no właściwie już nawet możemy ten jeszcze raz wzór na V zapisać, to znaczy V to by było L minus B przez T2. No i z tego T2 to jest L minus B, czyli ten odcinek, tak, długość tego odcinka przez prędkość. Wstawiamy wartości, też możemy w centymetrach. Jeżeli prędkość w centymetrach na sekundę, to ta droga przebyta też może być w centymetrach, czyli 30 cm minus 10 cm przez 2 cm to wychodzi 10 sekund. No i trzeci przedział czasowy to jest od momentu, gdy początek ramki doszedł do końca tego pola magnetycznego, aż do momentu, gdy całkowicie ramka wysunie się z tego pola magnetycznego, czy aż ten koniec ramki znajdzie się na granicy tego pola magnetycznego. Czyli widzimy, że od tego momentu do tego momentu początek ramki przebył drogę równą długości tej ramki, a długość tej ramki to jest nasze B. No to w takim razie ten czas to będzie T3, to jest B przez V, czyli 10 cm przez 2 cm na sekundę będzie 5 sekund. To jest dokładnie taki sam czas jak ten pierwszy. Bo tyle samo czasu zajęło wciąganie tej ramki w to pole, jak i jej wyciąganie, bo z tą samą prędkością.
No i teraz troszkę trzeba obliczać. Teraz każą nam obliczyć strumienie. No właśnie. Tu obliczyliśmy na razie czas wciągania ramki, tak żeby w całości znalazła się w polu magnetycznym. To jest czas, w którym ta ramka z tej pozycji dotarła do tej pozycji. No tak, ale ile czasu upłynęło od chwili początkowej do tego momentu? To był czas, w którym ramka została wciągnięta cała do pola, czyli do tego momentu, czyli ten czas to było 5 sekund i od tego momentu, gdy ramka dotarła do tego miejsca, czyli jeszcze plus 10, czyli od początku, od chwili t równa się 0, do chwili, gdy ramka dotarła do tego położenia, minęło 5 sekund plus 10 sekund, czyli 15 sekund. I my musimy we wzorze na ten strumień musi być właśnie ten czas liczony od tej pozycji ramki. Czyli to byłoby 15 sekund właśnie do tego momentu. No i teraz od tego momentu do uzyskania takiej pozycji tej ramki upłynęło 5 sekund, czyli od samego początku, czy od takiej pozycji ramki upłynęło 5 sekund, gdy ramka całkowicie została wciągnięta w pole, potem kolejne 10 sekund, gdy początek ramki dotarł do drugiego końca tego pola magnetycznego i jeszcze 5 sekund, gdy ta ramka została wyciągnięta w całości z tego pola magnetycznego, czyli w tej pozycji ramka znajdzie się po 20 sekundach, czyli 5 plus 10 plus 5 od tej pozycji. Czyli od uzyskania tej pozycji do uzyskania tej pozycji, tej ostatniej minęło 20 sekund, czyli 5 plus 10 plus 5. No i teraz liczymy te strumienie. No to zaczynamy. Teraz w tym pierwszym przedziale czasowym, czyli od chwili t równa się 0 do t równa się 5 sekund, obliczamy strumień przechodzący przez tą ramkę, strumień indukcji magnetycznej. No to z definicji strumienia to jest iloczyn skalarny wektora indukcji, wektora powierzchni.
To znaczy iloczyn skalarny to jest iloczyn wartości tych wektorów, czyli B razy S1 razy kosinus kąta między nimi. No właśnie, no to jeszcze musimy wrócić do rysunku, bo tam jest kosinus kąta między B i S. Narysujmy do B już wektor indukcji, to już tu wcześniej jest przez autorów obrany. A teraz my wybieramy wektor powierzchni. On musi być prostopadły do tej powierzchni, ale mamy możliwość wyboru zwrotu, więc zwykle wybieramy ten zwrot tak, żeby wektor powierzchni tworzył z wektorem indukcji jak najmniejszy kąt, w tym przypadku kąt 0 stopni, czyli wybieramy wektor indukcji, wektor powierzchni prostopadły, no musi być prostopadły do powierzchni, ale zwrot zgodny z wektorem indukcji, żeby tworzył z nimi najmniejszy kąt. Czyli wtedy przy takim wyborze wektora powierzchni, jeżeli taki zwrot wybierzemy, to iloczyn skala, znaczy kąt między B i S będzie 0 stopni, bo są tak samo skierowane, a kosinus tego kąta jest równy 1. Tu proszę na razie nie patrzeć na ten kierunek prądu indukcyjnego i na to B in, bo to będzie w tym ostatnim punkcie będzie nam potrzebne. Trzeba było tam będzie określić kierunek prądu indukcyjnego, to ja później to jeszcze wyjaśnię, dlaczego tak. Na razie tylko nas interesuje wektor indukcji, wektor powierzchni S1. No dobrze, czyli mnożymy. Więc kosinus będzie równy 1, zostaje nam B razy S1. A czym jest S1?